Ciemny, mroczny las wydawał się znajomy, jednak mimo wszystko dziewczyna odczuwała dziwne napięcie. Siedziała na grubym, starym pniu, który porośnięty wilgotnym mchem sprawiał, że miała ochotę jak najszybciej opuścić to miejsce. Z każdej strony dobiegały nienaturalne odgłosy. Nie ruszała się, miała poczucie, że dzięki temu będzie niezauważona, bo niewątpliwie ktoś lub coś czaiło się w niewidzialnej mgle. Wszystkie zmysły pracowały na najwyższych obrotach. W pewnym momencie na swojej dłoni, którą opierała o zbutwiałą korę, poczuła niewyraźny dotyk. Dyskretnie odwróciła głowę. Po jej skórze pełzło dziwne, obrzydliwe stworzenie. Było czarne i pokryte lepką mazią. Impuls nakazał natychmiast zabrać dłoń i strząsnąć z niej robaka. Chciała wstać, jednak coś sparaliżowało jej ruchy. Była przyklejona do tego cholernego drzewa, z którego wnętrza zaczęła wyłazić armia karaluchów. Robactwo wdrapywało się na ręce, nogi i wciskało się pod ubranie. Dziewczyna miotała się, próbując strząsnąć z siebie insekty. Jednak każdy ruch powodował, że jej skóra zaczynała pękać i pokrywać się kroplami brunatnej i lepkiej krwi, która jak ten upiorny las śmierdziała żelazem i zgnilizną. Ze wszystkich sił zapierała się rękami, by uwolnić się z tego koszmarnego miejsca. Jednak coś przytrzymywało ją na tym zwalonym drzewie. Jakaś nadludzka energia. I wtedy go dostrzegła. Z cienia wynurzyła się postać, którą już kiedyś widziała. Potężny, zielony stwór przypominający mężczyznę z nienaturalnie długimi rękami. To właśnie jego obecność czuła, odkąd pojawiła się w tym miejscu. Porośnięta mchem i trawą zjawa, gdy tylko stawała w bezruchu, wtapiała się w pokryte gęstą mgłą otoczenie. Stwór powoli stanął przy uwięzionej dziewczynie i patrząc na nią z góry przemówił.
No witam cię, moja Izahana. Chyba nie liczyłaś, że się więcej nie zobaczymy.
Jego tembr był harczący i pełen władczości.
Kim ty jesteś?
Jestem Kodama.
Powiedział wyniośle.
A ty moją nocną własnością. Zapomniałaś?
Izahana z przerażeniem przyglądała się w świecące nad nią ślepia. Brakowało jej słów. Chciała zamknąć oczy i odwrócić głowę. Jednak Kodama w niezrozumiały sposób powodował, by na niego patrzyła.
Mam dla ciebie zadanie.
Potwór wyciągnął swoją długą rękę i pokazał spinkę z kolorowym motylem, po czym jej ostry koniec wsunął w czarne, gęste włosy Izahany.
Daj to matce.